Mój przyjaciel okazał się być zdrajcą. Wyobraź sobie, że grasz w Minecrafta ze swoim najlepszym przyjacielem i wszystko wydaje się być normalne. Zbieracie drewno, kopiecie żelazo, znajdujecie diamenty, a potem budujecie waszą wymarzoną bazę. Wszystko się zmienia, gdy znajdujesz samotnego pieska i zabierasz go ze sobą do domu. Najpierw zniknęło łóżko twojego przyjaciela, później zniknęły wszystkie wasze surowce, aż w końcu zniknął twój ukochany piesek. Jesteś pewien, że to twój przyjaciel. Z zazdrości porwał twojego pieska i uciekł. Okazuje się jednak, że to piesek porwał twojego najlepszego przyjaciela, a tobie dał do wyboru dwie opcje. Pierwsza, twój przyjaciel zostaje zabity, a ty odchodzisz i już na zawsze zostajesz sam. Druga, twój przyjaciel zostaje wypuszczony, ale jego pamięć zostaje wymazana i zamiast ciebie wybiera pieska. Ale jest jeszcze trzecia opcja, w której piesek trafia do podwodnego więzienia, a ty i twój przyjaciel zostajecie wolni, ale żeby ją wybrać, musisz zostawić suba.